W centrum Ostrzeszowa w piątek dwunastego kwietnia odsłonięto mural upamiętniający ostrzeszowian biorących udział w bitwie pod Monte Cassino. Wykonał go Janusz Olechnowicz, a inicjatorami jego powstania byli Robert Bacik i Sławomir Dębny. Bitwa o Monte Cassino rozpoczęła się osiemdziesiąt lat temu. Była jedną z największych bitew lądowych w Europie. Na polu walki ogromnym męstwem wykazali się Polacy z drugiego Korpusu Polskiego pod dowództwem generała Władysława Andersa. Przez co na kartach historii walki o Monte Cassino stały się symbolem polskiego poświęcenia w trakcie drugiej wojny światowej. Mural zdobi ścianę jednej z prywatnych kamienic od strony ulicy Sikorskiego i ma przypominać kolejnym pokoleniom, że z Ostrzeszowa pochodzą osoby, które nie wahały się poświęcić życia w walce o wolność. Inicjatorami jego powstania są Robert Bacik i Sławomir Dębny.
Jest to czwarty projekt, który realizuję razem ze Sławkiem. Gdzieś tam w mojej głowie, jak to Sławek w Radio S K powiedział, rodzą się takie pomysły, a on później mówi, muszę z tobą to realizować, bo ja sobie samym nie dam rady. Za to Sławkowi bardzo dziękuję, że ciągle jest przy mnie w tych pomysłach. Zaczęło się to kilka lat temu, jak Ostrzeszowski Magistrat ogłosił konkurs na, na mural na Kinoteatrze. Wtedy od razu się zebraliśmy ze Sławkiem, pomyśleliśmy, że no musimy coś w tym kierunku zrobić, mamy, mamy duże szanse. Nie udało się, ale to, co się, nie, co się odlecze, to się nie, ucie-, to nie uciecze.
Twórcą muralu jest znany ostrzeszowski artysta Janusz Olechnowicz, który, jak się okazało, jest jednym z krewnych żołnierza drugiego Korpusu z czwartego Pułku Pancernego Skorpion, Wiktora Bessera, który zginął w bitwie pod Monte Cassino.
Udało nam się zrobić ten mural, który ma pamię-, ma upamiętniać naszych ostrzeszowian, żołnierzy. Przede wszystkim to, co czuli w sercu, już to opowiadałem kilka razy, i za czym tęsknili. Co nas zainspirowało? To jest może dość ważne. Zainspirowało nas podziemia klasztorku ostrzeszowskiego, gdzie w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku trzech czy czterech młodych mieszkańców Ostrzeszowa wkradło się i namalowało orła piastowskiego, zrobili na, na koło nosa Niemcom. I ten orzeł piastowski jest do dzisiaj bardzo pięknie zachowany i to oni czuli wtedy w sercu. Nie było jeszcze wolnej Polski, oni tego orła piastowskiego chcieli. Dlatego umieściliśmy tutaj na tym muralu, po, oczywiście po konsultacji z panem Januszem, on wszystko nam doradzał, tego orła i basztę ostrzeszowską.
Inicjatywa nie doszłaby do skutku, gdyby nie zaangażowanie wielu osób.
Historię tworzą ludzie, tworzą wydarzenia, ale bez tych, którzy będą chcieli zachować pamięć o tych ludziach, o tych wydarzeniach, nie przetrwa ona dla kolejnych pokoleń, a ważne dla nas wydarzenia, godni naśladowania bohaterowie, autorytety Dotyczące i dotykające nawet naszego najbliższego otoczenia, naszej rodziny, często popadną w zapomnienie. Dlatego właśnie zdecydowaliśmy się na stworzenie muralu, który będzie przypominał, że udział synów ziemi ostrzeszowskiej w bitwie o Monte Cassino jest dla nas jako społeczności ważny. Mamy nadzieję, że będzie inspirował do tego, by podzielić się swoimi pamiątkami dotyczącymi udziału swoich przodków w walkach o niepodległą Polskę. Już teraz, na tym etapie, realizacja tego projektu dała pierwsze zamierzone cele w postaci osób, które zgłaszają się do Muzeum Regionalnego z opowieścią o historii swojej najbliższej rodziny, która miała swój udział w drugim Korpusie Polskim u boku generała Andersa.
Uroczystość odsłonięcia muralu skupiła uwagę wielu mieszkańców miasta, którzy ze wzruszeniem przyglądali się temu wyjątkowemu wydarzeniu. Ale nie tylko ostrzeszowianie zgromadzili się, by uczcić pamięć bohaterów bitwy pod Monte Cassino. Do Ostrzeszowa przyjechali między innymi Żaneta Nawrot, prezes Stowarzyszenia Kulturalnego Piccola Polonia, a także Francesco Ambrico, historyk lokalny i pasjonat historii drugiego korpusu z włoskiego miasta Matera. W wydarzeniu wzięła udział również liczna grupa motocyklistów, którzy przyłączyli się do tego symbolicznego hołdu, pokazując, że pamięć o tych, którzy walczyli za naszą wolność, jest wciąż żywa. Warto dodać, że mural odsłonięto w osiemdziesiątą rocznicę bitwy pod Monte Cassino.
Przechodniu, powiedz Polsce, żeśmy polegli wierni w jej służbie. Ukochana ziemio ostrzeszowska, niesiemy Ci ten przekaz już od wielu lat. Przekaz od tych, którzy z dala od ziemi ostrzeszowskiej, od ojczystej ziemi, walcząc o wolność waszą i naszą, a więc twoją i moją, oddali życie. Wal- Walery Gorgolewski, Franciszek Tadeja, Antoni Piec. To karta historii pełna chwały. Zachowajcie ją w sercu jak najdłużej. Dziękuję.
Czerwone maki na Monte Cassino, zamiast rosy pili polską krew. Po tych makach się żołnierz.